Zobaczymy, jak pójdzie, nie?
To mówisz, że jak napiszę do niego, to mi wyśle tam bez problemu, czy przy następnym razem?
Nie wiem. Musisz spróbować, zobaczysz.
Napisz do Budka.
No mówię właśnie, może by napisał.
Napisałem, ale nie jestem zwolennikiem jakichś takich proszenia się.
Ten raz możesz.
Proszę?
Ten raz możesz.
To już będzie drugi raz. Wcześniej było do Pinki. Oznaczyliście?
A.
A ty możesz gdzieś już wynajmować boty, czy jeszcze nie masz zablokowane?
Co robić?
Boty wynajmować.
Chyba mam zablokowane jeszcze. Bo tam trzeba jakieś te moce zdobyć, jakieś takie.
No, jakieś zadania. No.
Niestety mam zablokowane.
To wcześniej się sezon skończy.
No, za ile? Za tydzień, dwa?
7 chyba.
No to dobrze.
Dobra, ja ląduję tu, a tam później dolecę do was. Macie tam ludzi? Nie.
Nikogo nie widzę.
Albo nie dolecę, bo włączyłem sobie transmisję na żywo i przegapiłem.
O. A streama robisz?
Albo później sobie przerzucam z Twitcha na ten, nie? Na YouTube.
O, to rozumiem.
A są w ogóle lamy w tym sezonie? Nie ma chyba, nie?
Nie. Są, ale takie leżące i możesz się w nich ukryć tylko.
No wiem, to wiem, ale... A chodzi mi o te normalne.
Nie, to nie widziałem.
O, Pepa. Słyszałem Pepę przez chwilę.
Ale gdzie? Nie rozumiem.
Na ciebie jak chrumknąłeś, nie?
Ja? Nie.
<laughs> Chrumknąłeś?
Nie. O, w końcu.
No, ja już mam wszystkie ulubione bronie.
Jak graliśmy z tą, z Amelką, to żeśmy koronkę zdobili, a Amelka nawet ostatniego zabiła. Powiem ci.
A, to go sobie, nie?
<laughs> Tak, <laughs> żeś powiedział to. <laughs> I wtedy i teraz. A jak któregoś, czekaj, to było 2 dni temu, 3 dni temu, żeśmy grali z Koperkiem i z Koperkiem. Amelka nie chciała grać. To też żeśmy 2 czy 3 razy pod rząd żeśmy wygrali. Twój syn ma więcej tych koronek, kurde, niż ty, ja, Dawid razem wzięci.
No
On ma z 9 ich.
ale jak cały czas gra z wszystkimi dookoła, to...
Ty no kurde, powiem ci, ale ty wziął coś, o to jest nielegalna broń, tu tego zaczął, o chodźcie tu. Sobie myślę, no nie ma, nie wierzę. O wy kurde, dajcie mu, nie wiem, <laughs> niech wyjdzie na dwór, a nie z tym telefonem <laughs> siedzi. Nie no, świruję, ja wiem, że to jest spokój ducha, ale no tak mnie rozbroił.
Ale patrz, co on wyprawia na telefonie. Jakby się tak przerzucił na kompa, pograł trochę, to...
Ale on padem podobno coś tam mówi, że gra.
A próbuję, ale mu się nudzi szybko. Mówi, że woli na dotyku.
Tak?
No.
Jestem ciekaw, jak to wygląda na iPhone'ie.
Tylko że my gramy w chmurze, nie? To w chmurze wygląda zarąbiście. Na telefonie. Nie mamy zainstalowane, tylko w chmurze. Dlatego go co godzina...
A czemu nie macie zainstalowane? O, typy.
Bo za słaby ma telefon. Za słaby telefon ma.
Tak?
No. A w chmurze chodzi na każdym.
To ja wiem, ale... Typów mam. Idę do nich.
Wiem, jadę do ciebie, jadę.
Dzięki.
Ciebie? Zamiast jego?
No.
Gdzie ten jest mieszka? Tu. Jeszcze gdzieś z góry biją, nie?
Tak, widzę.
Tak. A się kurde.
Jeszcze jeden jest.
A stary to miałem.
Jakiś samolot? Co on tutaj robi, ten samolot?
A Dawid przyleciał.
Przyleciał.
Widzisz, jak Dawid leciał?
<laughs> Nie. Ja broń zmieniłem niechcący. Kurde.
Masz.
Właśnie. To muszę znaleźć swoją broń. Dawid przyleciał samolotem. Na walankę. Dobrze.
Dobij Dawid ten samolot do końca i on ci się odnowi.
No.
Dobra, dość. No, widzisz, i on ci odnawia i będziesz miał nowy.
Nówkę, sztukę nieśmiganą.
I tam ci pisze później, ile ma jeszcze życia, jak wsiądziesz. Ile razy się może odnowić, pokazuje ci.
Ale wy w chmurze możesz grać ile chcesz, czy znowu masz jakieś to ograniczenie?
To jak nie masz tego, jak to się nazywa?
Game Passa? Plasa?
Game Passa, to tylko godzinę i po godzinie cię wywali.
Aha.
Ale później wchodzisz znowu i znowu grasz, no.
A na Playaku nie ma? Nie ma tak dobrze.
Nie wiem, co jest na Playaku.
No tak. O, ja tam mam, kurde, zadanie w bazie ruchu oporu. Muszę jakąś skrzynkę otworzyć.
To są skrzynki już otwarte, ktoś otwarł.
O, no trudno.
Ale nie ja, już były otwarte.
Przeszukaj pojemniki w bazie ruchu oporu.
Też. Jest tam kto, Dawid?
Nie widzę.
Tu się gdzieś biją, na moście się chyba biją. No. Na most leci.
Albo pod most. Na moście czy pod?
Są tam na moście?
Tak.
Dawid?
No ja go szybciej rozwalę z broni niż Dawid z samolotu.
Tak, jeden.
<laughs>
Musiał na drugi krąg pójść. Jest jeszcze jeden.
Zabiłeś go? Gdzie ty go?
Powaliłem to.
Aha, to.
Powaliłem go, Dawid, spokojnie.
Jak to mówią, zluzuj majty.
<laughs> Jak Andrzej szuka tej konsoli, czy już znalazł?
Szukam.
Jeszcze szuka. Ulalala, ile tutaj dobrodziejstw. Wsiadasz czy do samolotu?
No, siadam, bo to salon, to mówię normalnie.
Dobra, trzeba do strefy. Pomyśleć coś o strefie. Jeszcze zatankujemy furę. Do strefy. A może będą te typy, to sobie weźmiemy ten. Miecz chcesz, Dawid?
Nie, nie. Kurde, wyskoczyłem.
Znowu wyskoczyłeś?
No, bo myślałem, że jak jedziesz, chciałem to zbudzić, wiesz.
Ale wtedy dobrze, że Olek mi powiedział, że Dawid wyskoczył, bo ja myślałem, że jesteś w środku i będziesz strzelał do nich. Chyba w mieście nikogo nie ma.
<clears throat> Koło mnie się gdzieś bije.
Mariusz jest po drugiej stronie miasta. Dawaj, jedziemy tam do niego.
No, bije się gdzieś przede mną. Jeszcze nie widzę, ale słyszę. Bije, bije. A, na tym się bije, tym kolorowym. A, dead, jednym strzałem w łeb.
Jest.
O, moje Lambo.
Gdzie śmiecie? Jest już.
Ktoś tu jedzie.
Ja.
Aha. <laughs> Żaden z was nie bierze miecza?
Głos. No głosu Lamborghini nie poznajesz.
A, to jakieś takie.
Haha. Wiem, nie zwracasz uwagi, nie?
Jakby Seicento jechało.
<laughs> Jak Seicento to ten nieustraszony jeździ jak Seicento.
A czekaj. Możesz go wziąć, Dawid?
Nie.
Ale coś tam daje.
O, ten bot daje ten, snajperkę za miecz złoty.
A.
O, właśnie za ten miecz niebieski. To jest niebieski? Zabierz mnie tam pod ten miecz. No jeszcze bota uszkodził. To już mi dał.
Myślisz?
Nie wiem, zobaczymy.
Już mu, czekaj, daj mi chwilę, no już mu wziąć.
Zostawiłem tego. Shotguna jak chcesz. Grzesiek.
Nie. Mam. Mam takiego. Takiego? Złotego nawet.
Tylko to nie wiem, czy to jest ten miecz. Tylko nie przejedź go.
<coughs> Postaram się.
A nie, to nie jest niebieski miecz. A nie, dostałem, widzisz? Złotą snajpę.
I za każdym razem tak daje?
Za niebieski miecz. Ale tylko jedną snajpę jednej osobie na cały mecz. Tu jest niebieska jak ktoś.
Co ty taki niezdecydowany, co wziąć?
Nie, bo ja muszę mieć wszystko ułożone po kolei, wiesz?
Dobra, jadę do kolejnego posterunku.
Nie.
Tu jest jakiś posterunek. Tu muszę przeszukać co najmniej jedną skrzynkę.
U mnie nie ma tak, że jest coś byle jak. Wszystko ładnie ułożone.
O, przeszukane te skrzynki tu. O, ale siurp.
Jeszcze tu jest
To się tak robi, patrz.
O, dzięki. Fajnie się robi. <laughs>
No, rozwaliłem, o to chodziło. O, jest jeszcze jeden miecz. Dawid, chcesz?
Co? Wiesz?
Miecz.
Nie chcę. Idę po auto.
Jedzie to Lambo. Szkoda, że się w prawdziwym życiu nie da tak na górę wyjechać.
A, próbował ktoś? Może się da? Trzeba wojewódzkiego zapytać się, czy wjedzie swoim Lamborghini.
O.
Czy on ma Lamborghini?
No.
Lamborghini.
No, co chwila zmienia. O kurde, nie ma paliwa. Pojeżdżone.
Dobra, do strefy chodźmy. Tu jest jeszcze obóz jakiś ruchu oporu.
Koło mnie. No.
O!
O, to właśnie przeszukane skrzynki.
Przeszukane?
Nie, tu jest skrzynka.
O, zaczekaj. Nie ma. A pokonaj szturmowców też, kurde. Strzelam do nich i nic. Przeszukaj pojemniki w bazie ruchu oporu.
Tu masz skrzynkę.
Ale ja zauważyłem, że tutaj nie zawsze się wszystko aktywuje.
Ale tu jest, Grzesiek, tu jest baza ruchu oporu. Gdzie teraz zaznaczyłem. Trzeba umieć.
A tam jest coś?
Wejdź sobie na mapkę i zobacz sobie. Tam gdzie zaznaczyłem, tam jest baza ruchu oporu. W strefie już.
No dobrze.
Już dawno w strefie. To trzeba przy następnej grze tam wylądować.
O. Dobra, jedzie do was.
Auto jedzie. Auto, auto, auto. No, no właśnie mówię. Chyba sam jedzie. Wysiadł. Kurwa, bije mnie z shotguna. A drugi mnie goni autem. Uważaj, Dawid, bo mówiłem, że goni autem.
Ja się ewakuowałem, kurwa. Na razie muszę się wyleczyć. Jeszcze medal to jest.
Wow!
Dajcie radę?
Skąd mnie, kurde, trafiają?
Gdzie ty jest? Gdzie ty jesteś? Aha.
Dawaj, Dawid, podnieś mnie, bo mi mało zostało. I do samochodu. <laughs> Zostało ze mnie karta tylko.
Wziąłem ją chociaż.
Tak.
My się sami tak piszczy nad uszami, a to tyś przejechał nad nami. Tu jest medal. Nie wiem, czy...
Medal tu jest.
No, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł go podnosić tu.
Ale oni z drugiej strony są. Może jak się Dawid postara, to...
Dajesz tu, Mariusz. 3, 4. Jadą.
No to masz tu auto zaraz z boku jest.
No.
No.
Wsiadaj szybko i uciekaj.
Siadasz?
Ja siedzę.
Siada... Moim? Aha, winny.
Zaczekaj!
Aś mi zrobił.
Uuu.
Bez.
Czekaj! Dobra, jestem.
<laughs>
Do strefy. Dzięki, panowie.
Tam też jesteśmy w strefie.
O, apteczka.
Gdzie tu jechać? Żebyś się pozbierał trochę do miasta?
Do miasta. Albo tutaj na górę sobie wejdę, o. To też jest jakaś myśl.
A w mieście już jest gdzieś medal. Bo już nie ma, ktoś go zabił. Dobra, ja też tam jadę czep. O, koronka. Zapierdylam, bo albo przeżyję, albo nie.
Kurde, mnie zblokowało. Jebana skrzynka.
Za ile bije strefa? Kurde, za 5, a koronka leży w strefie.
Nie wiem, musisz zobaczyć.
Ryzykować? Ryzykuję.
A jak chcesz?
Kacy, kacy, kacy.
To najgorsze, bo sobie auto zablokowałem.
Ja mam to już paliwo. Czy jeszcze coś mam, nie? Nie widzę.
A ja nie mam leczenia. A ja nie mam leczenia.
Oni strzelają między się sobą. A strefa jest gdzieś tu.
A gdzieś koło mnie auto jeździ.
Uważaj, bo oni tam są, Dawid. Tam są.
I gdzieś auto jeździ, bo ja słyszę auto. Gdzieś koło mnie.
Pasuje mi się podleczyć. Nie macie nic do leczenia, nie?
Mam apteczkę jedną.
O, cześć.
Mówiłem ci cały czas, że auto jeździ. I biją do mnie z tego auta.
Do nas też.
Kurde, bijcie do... Jeszcze wpadłem do strefy, a strefa za 5 bije. No nie wierzę i po mojej koronce.
A!
Nie, ja nie wiem, jak ja to przeżyłem.
O, ja też. <laughs>
Ja na dół.
Na dół?
Kurde, gdzieś tu skrzynki mam.
Kurde! Z miasta ktoś do mnie strzela.
Ja to przeżyję na takim HP, to będzie cud. Kurde, nie może być apteczka w tych skrzynkach.
Uważaj, są Mariusz nad nami.
I już są tu koło mnie. Właśnie mnie ściągnął. Kurde, Molek, moja koronka biedna.
Jeden leży.
Dacie radę mi podnieść, czy nie można?
Nie, bo oni są nade mną dosłownie. Jak się wychylę, to mnie zabiją. Nie dojdę do ciebie niestety.
A Dawid idzie od... Dobra, Dawid idzie od drugiej strony.
Gdzie jesteś? Chodź tu.
Czekaj, bo...
Dobra, ja muszę i tak tam iść.
Chodź tu strefę, Dawid, od razu. A, bo to jedna ekipa na nas została.
O. Trzeba uważać, idą tutaj.
Trzeba było kucnąć.
U góry gdzieś tu trzy.
Oni gdzieś tu są.
Nad nami. Słyszę, jak tupią.
No, tu na moście.
Trzech. Podnieśli.
No trzeba. Przejść pomału w stronę strefy, bo ona już idzie. Jak robią.
Nie ma co, trzeba uciekać. I. Nie.
Nie podniosę cię, bo strefa idzie. <laughs>
No pierwszy. Ale już uważaj za tobą.
Wiem, wiem.
On do mnie mówi.
Kurde, niepotrzebnie skoczyłem do wody, bo się zdradziłem.
Nie!
No stun.
Ajajaj, a myślałem, że się...
Kurde no.
O, gorąco.
<laughs>
Ajajaj. Dobra, panowie, do lobby.
Co?